Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani w tę niedzielę Najświętszej Trójcy. Dzisiaj ewangelia cudowna spotkanie Jezusa z Nikodemem, ale to co mnie dzisiaj poruszyło to mowa o potępieniu. Jezus mówi: ci którzy uwierzą nie zostaną potępieni, a którzy nie uwierzą już zostali już zostali potępieni, bo nie uwierzyli. W syna człowieczego. Czy zatem grozi nam potępienie? Czy możemy zostać potępieni? Możemy iść do piekła? Oczywiście, że tak. Kościół nas uczy, że jeżeli w nas będzie do końca taka zatwardziałość i odrzucenie miłości Pana Boga, to sami na to potępienie się skażemy. Sami po prostu zdecydujemy o tym, że pójdziemy na potępienie. Pamiętam taką historię, gdy pojechałem z komunią świętą do pewnego pana, którego rodzina bardzo chciała, żeby przed śmiercią pojednał się z Panem Bogiem. Kiedy do niego wszedłem, powiedział mi, przeprosił mnie, powiedział, żebym wyszedł, bo on z Panem Bogiem nie chce mieć nic wspólnego ani za życia, ani po śmierci. I wtedy, słuchajcie, zrozumiałem, co znaczy potępienie. To znaczy odrzucenie Boga do samego końca, odrzucenie miłości Pana Boga wolą człowieka, a całkowicie do końca, po prostu jakby nie tyle rezygnując z Jego miłosierdzia i miłości, ale po prostu odrzucając tę miłość i miłosierdzie Jezusa. To jest właśnie potępienie i o takim potępieniu Jezus dzisiaj mówi. Róbmy więc wszystko, kochani, abyśmy żyjąc w Duchu Świętym, trwając pomimo naszej grzeszności i słabości, trwając w Panu i powstając z naszych upadków, mogli dojść do życia wiecznego i na to, na tę drogę niech nas błogosławi, szczerze w wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty, Amen. Zostańcie z Bogiem.